Dostaję z przydziału banalną sprawę spadkową. W sprawie występują tylko dwie osoby, wnioskodawczyni, żona zmarłego i jego syn z pierwszego małżeństwa. I z akt sprawy wynika, że w sprawie mamy kilka testamentów. Zmarły nie mógł się zdecydować, kogo uczynić swoim spadkobiercą. Raz w testamencie powoływał żonę, drugi raz w testamencie powoływał syna. Gdy doszło ostatecznie do sprawy spadkowej i te wszystkie dowody, które zostały złożone wraz z wnioskiem, sąd przeprowadził, to przed zamknięciem rozprawy żona zmarłego mówi: Wysoki sądzie, jest jeszcze jeden testament. Pytam się, a ma pani na to jakiś dowód? Tak. Pani wyjmuje z torebki kasetę magnetofonową, kładzie na stół i mówi: tu jest jeszcze jeden testament. Testament w formie nagrania w naszej procedurze nie jest przewidziany. Nie może wywoływać żadnych skutków prawnych. Zapytałem panią, a może ktoś był świadkiem tego testamentu? Pani mówi, tak, moi sąsiedzi. Było małżeństwo, sąsiedzi obok i jeszcze jeden pan z kolejnego mieszkania. Odroczyłem rozprawę, poprosiłem te osoby, żeby je przesłuchać. Oczywiście stawili się na rozprawę i przedstawili sytuację tak, że żona zmarłego ich zaprosiła. On był po pobycie w szpitalu, leżał w łóżku, już nie mógł ani wstawać, ani pisać. W związku z tym mówi, to proszę do niego przyjść, bo on chce sporządzić testament. No i oni twierdzili, że przyszli, byli świadkami tego testamentu, a przy okazji za wolą zmarłego nagrali ten testament, tą jego wypowiedź na taśmie magnetofonowej. No i na tym rozprawa się skończyła. Ja, mając taki materiał, widząc, że w sprawie jest troszkę problemów, nad którymi musiałem się jeszcze zastanowić, postanowiłem odroczyć ogłoszenie orzeczenia w tej sprawie. Wszystko to działo się w okresie Wielkiej Nocy. Ogłoszenie orzeczenia miało nastąpić, jak dziś pamiętam, w Wielką Środę. Wchodzę na salę rozpraw i już mam przygotowany projekt rozstrzygnięcia do ogłoszenia. Oprócz stron na salę weszło także dwoje świadków, to małżeństwo, które miało być świadkami tego ostatniego testamentu. I zanim zacząłem odczytywać, oni rękę podnoszą w górę i mówią: Wysoki sądzie, my musimy coś powiedzieć, coś ważnego. W związku z taką sytuacją postanowiłem otworzyć rozprawę i te osoby wysłuchać. Najpierw poprosiłem tą sąsiadkę, która mówi tak: Wysoki sądzie, Byliśmy do spowiedzi i ksiądz, który nas spowiadał, powiedział, że musimy pójść do sądu i powiedzieć prawdę, jak było. A ja mówię, a jak było? No byliśmy wtedy u tego zmarłego w tym dniu, ale myśmy nie byli przy nagraniu. Jego żona później nam odtworzyła z kasety to nagranie i stąd znaliśmy treść. I wolę ją potwierdziliśmy przed sądem, ale myśmy tego dnia tam nie byli. Przyjąłem do protokołu te zeznania, później przesłuchałem męża tej pani, on tak samo powiedział. Sprawa skończyła się w ten sposób, że jako ostatni ważny testament został uznany ten testament, w którym spadkobierca do spadku powołał swojego syna. Natomiast w stosunku do tych trzech osób poszły trzy wnioski do prokuratury o składanie fałszywych zeznań. Ja bym to spuentował w ten sposób, że tutaj spowiednik ksiądz przyczynił się do tego, że prawda została wyjawiona. Z jednej strony mamy tajemnicę spowiedzi, ksiądz nic nie mógł zrobić, natomiast spowodował to, że przemówił ludziom do sumienia i oni w tym sumieniu swoim przyszli i powiedzieli prawdę. Miało to wpływ na rozstrzygnięcie w tej sprawie.